O was chciałbym krótko. Bo wy jesteście ile? 15 lat, tak? Razem?
15, ja nawet nie
No,
A małżeństwem
pamiętam.
będzie za 2 miesiące 15.
jesteście?
Za 15, tak.
A małżeństwem od 2017.
I co do siebie czujecie po 15 latach?
Love nadal? <laughs>
No miłość. Ja nie mam...
Nie, no jest to jakaś też przyjaźń, też takie, no znamy się chyba najlepiej na świecie.
No wiesz co, to jest tak, że teraz o, Dawid mówi, patrzy mi prosto w oczy, ja jemu patrzę prosto w oczy i my się rozumiemy bez słów. <laughs>
No jeszcze razem biznes prowadzicie.
To jest najtrudniejsze.
To jest najgorsze. <laughs>
Po co chodzi o kolor szafek? Że tutaj szare Dawid, tak? A Kuba białe chciał?
Oj, żebyś wiedział, że potrafią takie małe rzeczy, gdzieś potrafimy się popstrykać mocno.
Tak, że jak gwoździa, że nie, że ja źle wkręcam.
Później gorąco ogodzić, natomiast no chyba to jest tak, że w dobrych związkach czasem jakieś kłótnie są.
Wkręty. Tak.
Gorzej jak nie ma w ogóle żadnych emocji w związku, to raczej jest no, zły znak.
Wiesz co, ktoś ostatnio mnie spytał, czym jest dla mnie moja miłość, czyli ten siedzący tu Dawid, i bardzo mi się spodobało, że odpowiedziałem, że to jest przygoda życia. Bo to naprawdę jest tak, że to jest niesamowite, że po 15 latach nas strasznie do siebie ciągnie.
Ale ciągnie was jak? Intelektualnie czy fizycznie? Jest jeszcze między wami w ogóle pociąg fizyczny? Bo ponoć słyszałem, że po 15 latach w związkach to już ludzie tak słabo siebie pociągają.
Absolutnie tak.
Ja nie wiem, nie miałem 15-letniego związku, więc nie mogę się na ten temat wypowiedzieć.
Nie, jest wszystko w porządku.
Nie wiem, zarumieniliśmy się obaj trochę, tak. Nie, wszystko jest dobrze, naprawdę.
<laughs>
Także nie wierz takim mitom, to po pierwsze, ale wiesz co, i fizycznie, i intelektualnie, to jest tak, że my uwielbiamy ze sobą spędzać czas, jak się nie widzimy.
Jak powiedziałeś o tej przygodzie życia, to naprawdę tutaj, bo wiesz, w środowisku to przygód to dużo jest, dużo się
Zaraz, zaraz ktoś to skrytykuje.
Też wytnie
poszukuje.
<laughs>
fragmencik.
<laughs>